Na tę chorobę cierpi co trzecia kobieta, ale i system, i lekarze przez lata endometriozy nie widzieli i nie leczyli. Dziś w Światowym Dniu Endometriozy Narodowy Fundusz Zdrowia rozpoczyna finansowanie leczenia choroby, która jest dla kobiet ogromnym cierpieniem i często prowadzi do niepłodności. Monika Zalewska.
Żeby nikt nam nie powiedział, że endometrioza i ból to jest nasza uroda.
Lucyna Jaworska-Wojtas na diagnozę czekała szesnaście lat.
W tym czasie straciłam prawą nerkę i inne narządy.
dwadzieścia pięć lat walczyła, by Polki były leczone tak jak kobiety w Europie.
Od dziś w systemie opieki zdrowotnej w Polsce kobiety chore na endometriozę zaczynają istnieć.
Wytypowano siedem specjalistycznych centrów leczenia endometriozy.
My jako lekarze nie byliśmy w stanie się z tym przebić.
Te ośrodki już pomagają pacjentkom, ale nie otrzymywały refundacji. Tu będą kierowane kobiety z zaawansowaną endometriozą.
Obejmuje zarówno tę specjalistyczną, pogłębioną diagnostykę, leczenie operacyjne, jak też później całą opiekę pooperacyjną.
Krytyczne zwężenie światła jelita.
To podstępna choroba. Błona śluzowa macicy atakuje inne narządy.
Ogniska endometriozy oczywiście mogą być wszędzie. Obejmują jelita, drogi moczowe, moczowody, pęcherz moczowy.
Pacjentki mówią, że zmienia życie w piekło.
Teraz jest już to taki ciągły ból, który ze mną jest tak naprawdę od pół roku.
To jest taki przeszywający ból, paraliżujący.
trzydziestodziewięcioletnia Magdalena Majchrzecka przeszła już pięć operacji, także prywatnie. Nadzieja na dziecko pojawiła się dopiero po ostatniej.
Ta ostatnia operacja była jakby też taka ratująca życie, ona była bardziej chirurgiczna.
Szefowa Fundacji Pokonać Endometriozę miała siedemnaście operacji. Liczy na to, że dzięki specjalistycznym ośrodkom inne kobiety nie będą tak cierpiały.
Powinna to być jedna operacja, która będzie w jej życiu, a potem zostanie zaopiekowana przez dietetyków, fizjoterapeutów i psychologów.
Problem dotyczy trzech milionów Polek, tylko milion ma postawioną diagnozę.
Duża część z tych kobiet cierpi w milczeniu, ponieważ słyszy od swoich lekarzy, że tak może być i tak powinno być.
Wiele z nich można leczyć hormonalnie, ale nie bez diagnozy. Monika Zalewska, Wydarzenia.